Cześć słońce! Masz plany na trzeciego czerwca?
Trzeciego nie.
Nie masz planu? Masz wolny wieczór? A idziesz ze mną na Billie Eilish?
Wiesz, że ja mam bilety na czwartego generalnie.
Na czwartego? Dawaj ze mną jeszcze na trzeciego.
No dobra.
Let's go! Nie znam większej fanki Billie Eilish niż ty, więc zaliczysz dwa dni po prostu koncertu. Najlepsze jest to, że w ogóle rok temu oglądaliście vloga z Nowego Jorku, gdzie byłam na premierze płyty Billie wraz z Universalem i to był naprawdę zarąbisty wyjazd, wspominam go tak zarąbiście. Byłam właśnie z Ksepą w Nowym Jorku, spędziłyśmy sobie super cztery dni, bardzo intensywnie, no i już wtedy usłyszeliśmy tą płytę pierwszy raz i ja po prostu wiedziałam, że to będzie wspaniała płyta, mimo że te numery większość słyszałam no, no pierwszy raz i, i teraz po roku te numery są nadal bardzo popularne i cała trasa koncertowa rusza właśnie w Europie, więc fajnie, bardzo nie mogę się doczekać koncertu Billie, bo no tak jak mówię, mam ogromny sentyment e, do jej muzyki i cieszę się, że z Olkiem. Lecimy na koncert, mam przy sobie tylko bilety i tylko telefon, nic więcej. <laughs> Dobra, wchodzimy na Tauron Arenę. Ej, czaisz, że za trzy tygodnie będziemy tutaj grać koncerty?
No, to za trzy tygodnie jest festiwal ekipy, a dzisiaj gra tutaj Billie Eilish, rozumiesz to?
Tu gdzie Mam w ogóle też e, jakieś takie opinie na Twitterze, że bardzo dobra jest organizacja tutaj na Tauronie i że jakby wszyscy są właśnie prowadzeni, wszędzie są kolejeczki, które bardzo szybko idą i że nie, nie ma jakby syfu, bo ludzie też kolejkowali w ogóle od, od nocy.
Też tak. No.
No i podobno fajnie oznaczają tych ludzi po prostu numerkami, że jakby co, no to po prostu jakby jak ktoś wyjdzie z kolejki, to potem z powrotem wejdzie.
Mhm.
Olek w ogóle wygląda przepięknie, jest totalnie gotowy i tymczasem ja wyszłam <laughs> prosto z odcinka.
I tak jesteś piękna, babo.
Liczę trochę na to, że Charli X C X została po Orange Warsaw Festiwalu, bo to dosłownie było dwa dni temu.
Orange Warsaw.
Podobnie jak na Harry Stylesie i podczas supportu idę sprawdzać merch, bo wyglądam po prostu tak i nie mam nic związanego z Billie, więc coś bym sobie kupiła. I jest fajny merczyk w ogóle. Zakupy zrobione. Nie no, słuchajcie, znacie mnie. Ja od razu obczajam bena, be, benary, czy to się nazywa benary?
Benary, no.
I ogórki. W ogóle that's so random, I love it.
Co to?
Co polecasz, Bera?
Coś owocowego.
Namówiłaś. Wiecie, co jest niesamowite? W końcu widzieć y, artystów na scenie. To, to korekcja wzroku, serio. Lepsze momenty zawsze na koncertach, czyli e, wszyscy zapalają latareczki. I wiecie, co jest też super? Że jestem tutaj na tym koncercie z osobą, z którą rok temu byłam na premierze płyty.
Odsłuchiwałyśmy wtedy piosenki, jeszcze nie znałyśmy.
W Nowym Jorku.
Tak, w Nowym Jorku. Nie wiedziałyśmy wtedy, jakie będą największymi hitami.
Tak.
Teraz śpiewać te piosenki na żywo, wydzierać się w emocjach, to będzie coś niezwykłego, aż mnie ciarki przechodzą.
Jest. Tak, jakby ktoś się zastanawiał, jaki jest support, to jest tak gruby support na koncercie Billie. For real.
Mieliśmy z Olkiem po prostu minutę tańca, bo jeszcze tak ekscytujemy i mi chodzą nogi normalnie cały czas. And I'm just can't hide it.
And I just can't hide it. T, t, t. Ja ostatnio wykminiłem ostatnią teorię i powiedziałem o niej na TikToku, na Insta Stories, że jak wejdziesz na e-bilet, włożysz do koszyka bilety na festiwal ekipy albo meet and greet ze mną i z Hanią, piszesz kod Hihania albo kod Olek, zaoszczędzisz tyle hajsu, że masz jedne darmowe frytki viralowe, więc patent, jak zdobyć frytki viralowe za friko.
Za darmo to jest wtedy. W ogóle dzisiaj e, dostałam na... Mieliśmy taki szybki meet z widzami e, przy okazji busa R M F F M i normalnie osoby tam, e, które przyszły, przyniosły mi bransoletki Billie Eilish, bo tam dosłownie wstawiłam chyba trochę wcześniej, że będę na koncercie. Dzisiaj od widzów dostałam tak, lunch i blue. To też dostałam dzisiaj od Wicki, mega sztos. I zupełnie przypadkowo pasuje mi do kolczyków.
Ej, a na przykład chcesz mi powiedzieć, gdzie jest ta Wicka i gdzie ja wtedy byłem, jak to rozdawali?
Szybki meet and greet e, na koncercie Billie, dawaj. Ogłuchnę, ogłuchnę. Ale się jaram! Najpiękniejszy moment piosenki usłyszę znowu na żywo. To jest druga piosenka i mam takie mokre pachy. O, napiła się wody, wow! Jesteśmy z Olkiem po prostu słabe. Obie już płaczemy, nie? To nie na moje nerwy. Patrzcie, niebieskie lampeczki, czerwone. Lubię zawsze obserwować takie rzeczy na koncertach. Powiem tak, jak wyobrażam sobie jakieś swoje koncerty, to widzę koncerty Billie, że ona jest tak inspirująca dla mnie, że no jakby jej muzyka cała, czuję, że tak do mnie trafia, że właśnie ja idę w to i totalnie widzę siebie w czymś takim.
Yeah.
Ej, w ogóle super akcja, że na piosenkę The Power, Olek mi tak co chwilę tłumaczy, się siedzi, Your Power, się po prostu siedzi i wszyscy nawet na płycie siedzą, patrzcie.
Your power.
Koniec siedzenia! Tu się stoi i się kibicuje! Stoi i się kibicuje, Olek! Nadal liczę na Charli X C X! Ale cudownie jest usłyszeć ten numer na żywo. Tak, ja jeszcze nie słyszałam, ale usłyszę.
Czuję pustkę i przepełnienie jednocześnie.
Yeah.
Wzrusz.
Yes.
Było tak inspirująco i pięknie, że idziemy teraz płakać do domu. A teraz przenieśmy się do tego, co ukrywałam przed wami w ostatnim vlogu. Bardzo miło, cześć.
Cześć, cześć, Maciek jestem.
Hello.
Robimy tak?
Robimy, robimy piosenkę.
Jak słuchałaś tego...
Oczywiście, że słuchałam.
Gadaliśmy już o
Ja pierwsze studia, w których byłam, to takie raperskie i to też zawsze było tak, że dobra, tutaj po prostu jest producent obok i, i jakby ty masz mikrofon i, ma, i miałam takie, czyli ty będziesz słyszeć mnie?
Tak, R H W też. <laughs> No, straszne, nie? To jest najgorsze.
Jezu! Tak!
To jest w ogóle odważne, że ten, że nagrywasz tak, ja to bym jakby... Ty, a ja bym się bardzo wstydził. A ty, ty jakby jestem pod wrażeniem, że...
Ale co, będziecie mnie słyszeć?
Nie, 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 nie.
Nie, nie, to nie słychać nic.
Atak paniki.
Nie, właśnie chyba, chyba mogłabym tutaj się odbodźcować. No powiem tak, nie mam najłatwiejszych warunków głosowych. Prawdopodobnie, ja ogólnie, ja wiem, że pe- pewnie będzie potrzebna kolejna sesja, więc trochę, kurde, jestem zła na siebie, ale jednocześnie nie wiem, czemu mi się ta chrypa nawet pojawiła. Gdybym wiedziała, gdybym znała powód, to byłoby mi na pewno łatwiej budować wyrzuty sumienia, ale tak to nie wiem. No to co? Śpiewamy!
Ogólnie tego nie ruszamy, bo to jest pra prawa, lewa słuchawka, więc to jest niepotrzebne.
Mogę tym poruszać?
Tak, możesz. <laughs>
Dobra, test, czy wszyscy mnie słyszą, a czy reszta mnie słyszy? Najgorsze. Właśnie chcę wierzyć, że mnie nie słyszycie. Zrobię włosy i makijaż, blada buzia, Antonina, Maria. Zrobię włosy i makijaż, blada buzia, Antonina, Maria.
Spokojne, pięknie to brzmi.
Próbujemy jeszcze raz, nie?
Czekaj.
Zrobię włosy i makijaż, blada buzia, Antonina, Maria. Lecz to ty tracisz głowę, gdy wzrokiem mnie obcinasz.
O, fajne, fajne to wyszło, mnie
Fajne.
Gdy wzrokiem mnie obcinasz.
obcina. Takie mistyczne.
Justyna Steczkowska.
Kombin...
Wzrokiem mnie
<laughs>
Moje imię! Maria, co, jakąś harmonię?
Tak. Ma Maria.
Buzia Antonina, Maria.
Myślę, że kilka razy bym poszła jeszcze w ten kobiecy, kobiecy.
No jasne, jasne, jasne. Ja bo uważam, żeby w tym rejestrze w ogóle zostać.
Bardzo.
Bardzo jesteśmy zadowoleni,
Tak?
Nie no, jest super.
zajebiście.
Ja, ja też dosyć jakby y, się zaskoczyłam, że jednak coś, coś z tego wygotujemy. Przyznam, że ta zwrotka coraz bardziej y, wchodzi po prostu w głowę. Im częściej ją słyszę, chociaż to jest też urok nagrywania w studiu, że po prostu non stop słyszysz i, i już ci wchodzi bardzo w głowę. Fajna, fajna. Już tutaj wszyscy sobie nucimy non stop. Dobra, teraz usłyszycie, jak ja brzmię bez autotuna. To już będzie gorsze. <laughs> Próbuję sama wymyślić jakąś harmonię, może coś y, fajnego się ugotuje. Czego chcę?
Czego chcę, zastanawiam wciąż.
Zje...
Czego chcę, zastanawiam wciąż.
Fajne, ale może za smutne. Mamy to! <laughs> Mega fajnie, mega fajnie. Ej, super, super, bardzo mi się podoba. Dałam parę smaczków takich jakichś od siebie i naprawdę fajnie to wyszło. Fajnie, że miałam przestrzeń na to i dostałam takie zaufanie, żeby poszaleć sobie. Podoba mi się.
Zrobię włosy i makijaż, blada buzia, Antonina, Maria.
Już dwudziestego i dwudziestego pierwszego czerwca festiwal ekipy.
Na którym zagramy również my.
Na którym zagramy również my.
Zarąbiście było. Zarąbiście. Mega, mega miło. Mega miło.
Dzięki.
Oddaję czapkę oczywiście. Dziękuję za jej użyczenie.
Hania, jeszcze jedna prośba, bo
Dziękuję za jej użyczenie.
No to jednak zabieram czapkę.
jednak za Trzy rzeczy, które byś zabrał na prywatną wyspę.
Zabrałbym na wyspę mojego kota, który się nazywa Jaś, mojego kota, który ma na imię Wandzia, i zabrałbym nieli- <laughs> nielimitowane K F C. Kentucky Fried Chicken.
Dobra, uwaga, przygoda lordofonowa ciąg dalszy. Dzisiaj nagrywam klip i jest to e, chyba najoryginalniejsze kręcenie klipu, w jakim brałam udział, e, ponieważ nie odbywa się to w ogóle z, lord- z lordofonem. Plan jest taki, że jadę na halę naszą e, nagrywkową, na cykloramę i nagrywamy mnie, jakby głównie samą twarz, to jak śpiewam tą piosenkę i, i po prostu to będzie użyte w teledysku przez A I, e, przerobione i w ogóle, więc e, lecę, lecę, lecę. <laughs> Wygląda to tak, że ubrałam sobie specjalnie taką bluzkę bardzo odsłaniającą dekolt, żeby łatwo było tutaj wycinać, żeby nie było nic skomplikowanego. By the way, jest high store. Yeah, I know. Dobra, no lecimy chyba z tym. Musimy zrobić tak. Taki kadr, taki kadr i jeszcze na czarnym. Najszybszy klip, jaki zrobię w życiu.
Zrobię włosy i makijaż, blada buzia, Antonina, Maria. Lecz to ty tracisz głowę, gdy wzrokiem mnie obcinasz.
No i tyle. Dosłownie chyba pół godziny, jak nie godzina, pół godziny roboty i zrobione. Fajnie, fajnie. Opowiem wam trochę o tym, jak wyglądały proces twórczy, proces kreatywny wymyślania w ogóle klipu, bo normalnie jestem z siebie dumna, bo gdzieś tam dużo zaproponowałam pomysłów i, i widzę, że chłopaki się zajarali i właśnie ten pomysł z obrazem był, był mój i gdzieś tam miałam też taką myśl, żeby się pojawiać na różnych obrazach w Louvre jakby, ale to raczej, raczej średnio może pasować ostatecznie i w sumie zobaczymy, jak to wyjdzie. W ogóle zrobiłam taką grzywkę, bo po prostu nie miałam czasu, słuchajcie, układać swojej grzywki prostej, bo ona już, jest już bardzo długa. Ale na szczęście za tydzień lecę do Tomka. Grzywka na bok, po prostu e, dwa tysiące szesnaście e, powrót. Jest grzyweczka, jest dupeczka. You know what is going on. Dobry, dojechaliśmy do Warszawy. A jak wiecie, w Warszawie zawsze dużo się dzieje. Lecimy teraz na wywiad, podcast e, do Glamour, więc bardzo, bardzo mi miło jest z, z nimi się znowu zobaczyć. I jeszcze parę fajnych rzeczy dzisiaj w Warszawie zrobimy związanych z festiwalem ekipy, więc będzie kreatywnie.
Co to znaczy buła challenge? Dobra, szukamy tego budynku, mimo że byliśmy tutaj już kilka razy w ogóle i to też z Fifim, to nadal nie pamiętamy, jak tu wejść.
Hej, miło poznać, Zuzia.
Hejka, miło również poznać.
Zapraszam was.
Śmieję się, że ostatnio mam takie uderzenie gorąca, że normalnie menopauzę mam, nie?
Cześć Karolina, bardzo mi miło, cześć
Hejo, Hania, cześć.
Cześć Fifi, cześć.
Hejka.
Karolina.
Fajnie, zwłaszcza, że ja chcę właśnie też przerabiać studio high-tokowe teraz na, na coś po prostu świeższego.
E, stańmy może tutaj.
Chcę właśnie zrobić jakiś taki mały remament. Już gadałam z ludźmi w ekipie, żeby właśnie coś tam mi pomogli, jakąś ściankę przesunąć. Ale tak nieduży remont, no bo też wiadomo, że tam strasznie mi się marzy futerkowa ściana, jak w Czarodziejach z Waverly Place miała Alex Russo w e, pokoju. E, ale pewnie tylko moje pokolenie pamięta Czarodziej z Waverly Place. Fajna jest ta spódnica w ogóle, no wygląda na mocno. Zawsze muszę sprawdzić, czy nie mam budzików na jakąś randomową godzinę ustawioną, bo to nie tak, że ktoś do mnie zadzwoni i będzie głośno, tylko budzik mi zadzwoni zazwyczaj. Czas na rozmowę. To jest najgorzej, bo dostałam tiku w pewnym momencie. Miałam ochotę robić tak. Ale żeby to nie wyglądało głupio, to się po prostu napiłam wody. Czekają nas teraz przymiarki na festiwal ekipy. Nie wiem, gdzie jestem. Nie wiem, gdzie iść. Bardzo mi się podobała praca z Asią podczas e, trasy koncertowej GENZIE i teraz zrobimy powtórkę z rozrywki. Miałam być o czternastej. Jest piętnasta dwadzieścia sześć.
Tu na korku. Cześć.
Jest Hello Kitty, to jest nasza, nasz pies.
Jest przepięknie. Mm.
Jeszcze było w sprawie.
Próbuję teraz tego różowego. Mm. Uwielbiam w ogóle różowy spieniacz, różowy ekspresik.
Tak.
Sexy.
To, co ci muszę pokazać, to jest w ogóle to. To jest top z włosów.
What the hell? Ja myślałam sobie, ej, ale super, że Asia mi przygotowała perukę. O wow.
Nie?
Mocne.
W ogóle właśnie z Asią mega się dogadałyśmy na taki polish core w stylówce na, na festiwal.
Karbon.
Takie przeplatanie gdzieś takiej koronki białej z czerwonym kolorem. Nie wiemy, czy ostatecznie wiadomo, w to pójdziemy, ale teraz jest też e, mega trendy e, ten taki kropki właśnie polka dot, więc fajnie, ja się, ja się jaram. A tymczasem sobie wypiję matchę.
Powiem wam szczerze, to jest w ogóle super, jak ktoś przychodzi i mogę mu zaproponować, żeby coś zrobić, bo ja w domu w ogóle nie piję kawy.
Tak? Ale w ogóle chyba rozmiar moich cycków.
Co?
Ja co prawda unikam ciemnych kolorów na scenie, bo czuję, że ten mój taki biały look jest taki, wiesz, najbardziej wyróżniający się.
Mhm.
Ale this is so cute.
Ale będziesz miała, wiesz.
That's so good. I jedna czarna rękawiczka, czerwona.
Czerwony.
Tak.
To jest już nasza tradycja z Asią, że po prostu jedna rękawiczka taka, jedna taka. Ale sztos, nie, no totalnie chyba przymierzam to, co? A wiesz, że to też jest High Store? Ta spódnica?
No wiem, też przyszła, jest super.
A, no to zajebiście, zajebiście, że przyszła.
Ja jeszcze nie zdążyłam, wiesz co, nic zobaczyć, bo ty przyszłaś i ja otworzyłam paczkę, wyjęłam i nawet jeszcze się nie pocieszyłam.
Nice. Ale ta spódniczka Jest w ogóle so hot.
Mega zajebiste.
Pierwsza stylówka, jaką przymierzamy w ogóle. Wiadomo, że jestem, mm, że jest na mnie troszeczkę przyduży, ale sztos. Ej, nie, ogólnie właśnie się z Asią zastanawiamy nad czerwonymi rajstopami i zdałam sobie sprawę, że ja nie mogę, bo ja <laughs> wyglądam jak bocian. No dobra, odpuszczamy e, czerwone <laughs> rajstopy. To jest przesada, ale musiałam to pokazać widzom, bo po prostu...
Mocny look.
A, czupaka!
Kuku.
Z Asią zawsze gramy w porównania po prostu jakichś stylówek i na przykład ta mi się kojarzy z pieluchą. <laughs> Ale takie porównania po prostu sprawiają, że od razu wiemy, że okej, coś tu nie będzie grało. Zwłaszcza to, że mam prześwitującą bluzkę. Ale dobra, spróbujmy po prostu inne jakieś szorciki do tego. Więcej, więcej warstw jeszcze tutaj trzeba. Ale fajny jest ten dół. Ty, cycki jak się wypcha, tu coś będzie się działo.
Mhm. To fajnie się robi.
To jest fajne.
Tutaj, tutaj wyżej.
Chociaż wiesz co, akurat te, to, że ten gorset jest na tym, jest zajebiste, bo patrz, jaką to figurę robi. Ja mam problem ze stylówkami typu krótkie, e, fajne spodnie typu Billie Eilish i kozaki. To jest teraz mega modne, ale ja wyglądam niestety w tym tak. A powinno to wyglądać tak, że jakby widać kolana, jest kozak. Iha!
No i tutaj też bym wrzuciła, o, więcej jeszcze tego.
No. Fajnie, bo tutaj białe są i dzięki temu one się wybijają.
Tak, na czarnym.
I mi się podoba to ramionczko w ogóle.
Tylko ty musisz tu...
Fajnie, ma to vibe. I like it, zwłaszcza te metki wszystkie. A wiesz co, mi leży naprawdę to, że są po prostu białe rajstopy.
Dobrze.
Takie plain, bo teraz cała uwaga to jest kurde takie właśnie Hello, Opener! Słyszycie mnie? Czy są tu jakieś sexy ci?
<laughs> Jezus Maria.
Więc stąd jakby zamiana totalnie w tej pierwszej stylówce, która właśnie była z tym gorsetem, była ta pówka taka biała. No i po prostu trochę bardziej to robimy pod, pod jednak GENZIE, bo tamto to była no stricte już taki występ rzeczywiście, jakbym ja solo grała, no to super, ale tutaj trzeba bardziej iść też w grupę, że nie, nie mogę być księżniczką, kurde, jakbym była sama na scenie, no tutaj trzeba się dostosować. Mhm.
Talia. Ty.
Osy!
Tobie.
Robię sosy!
Co ty?
A, sorki, mamy taką koleżankę. I teraz idziemy na jednego.
Teraz mi się robi fajniej.
A siedzi ci te rękawiczki? Tak, są takie...
Już, już siadły, no. Znaczy ogólnie ja na każdym koncercie miałam jakieś rękawiczki, więc ja nie wiem, jaki jest mikrofon w dotyku. Nie mam pojęcia.
Możesz dotknąć tu.
I z tyłu te wszystkie farfocle.
Farfocle, mówisz o mojej dupce? Jestem za tym i za
Z białym.
Ej, super sobie radzisz w tych rękawiczkach.
tym białym. Jezu, dzięki, właśnie zapeszyłaś.
Sorry.
Akurat mi nie chciało kliknąć.
To jest najlepsze z tych wszystkich.
No, a w, a w, a w tej czuję...
Kocham to, no. No to zróbmy to na y, GENZIE koncert, a to solóweczka.
Wracamy do Krakowa, co prawda sobie jeszcze coś zjemy.
Test warszawskiej wody musimy zrobić.
To z warszawskiej wody.
A?
Jeju, to chyba dla mnie. czterdzieści pięć stopni dokładnie. Mm.
Mm.
Jest różnica?
Podgrzana.
Dziękuję bardzo.
Nie. No i co? Taki to szybki trip do Warszawy. I co, idziemy coś zjeść i lecimy na pociąg. Mamy dziewiąta pięćdziesiąt dwa, co oznacza, że... Co to oznacza? No nic to nie oznacza. Wstaliśmy biedni z Fifim o ósmej rano, żeby co? Jechać do Tomusia! Tak, jedziemy robić włosy przed festiwalem. Szybki czek odrostu. No, nie jest, nie jest tutaj, dzieje się, dzieje się. Ogólnie ja nie wiem, czy na mojej głowie też się coś dzisiaj nie podzieje. I ja przyznam, że jestem troszkę spontaniczna, więc na wszelki wypadek właśnie wzięłam kamerę, bo możliwe, że nagle odwali nam coś z Tomkiem i postanowimy coś zrobić. Tak festiwalowego, no zwłaszcza, że wiadomo, zaraz jest opener, zaraz się dzieje. No coś, coś będziemy kombinować, lecimy. No siemanko, hello, hello, hello.
Hello, hello. Ja w ogóle, ja już wiem, co się wydarzy. Jak ty masz y, coś ciemnego tutaj, to się de denerwujesz.
To ja się denerwuję.
E, jeśli to będzie poniżej twarzy, czyli gdzieś tu i tutaj, to jeszcze ok, czyli albo sam dół i troszeczkę tutaj, ale nie wyjeżdżać po, y, wyżej linii twojej e, żuchwy i szwaczy, bo u ciebie się zacznie wtedy śmietnik w głowie.
Mhm. Mhm.
Będziemy mieli telefony nocne.
Nocne telefony. Dzwonimy. Tomek, pomóż, będę płakać. Darek powiedział przed chwilą, że jakie ty masz włosy, a komplement od Darka to znaczy bardzo dużo. Najlepsze jest to, że ja jak pokazuję swój odrost, to ludzie myślą, masz czarne włosy? Nie, po prostu to, że mój biały tutaj włos kontrastuje tak z tym odrostem, to tak tylko się wydaje, że ja mam takie ciemne włosy. Ja jestem blondynką naturalną.
Dobra, jestem gotowy.
Zaczynamy. Nienawidzicie mnie za to, ale I did it again.
Comeback.
Comeback. Po prostu ja nie mogę być za długo, nie mogę za długo wyglądać normalnie, okej? I love it.
Przyznaj się, że to sobie sama nakładasz.
No nie, no to mi to może to I tutaj mamy specjalne takie bibułki, które zachowują ciepło po prostu do mojego ciała, żeby te brwi by się szybciutko rozjaśniły. No co? Się gra się ma, nie? I'm back!
Yeah. Moi drodzy, tutaj już wjechała Gubawa.
To jest test, jak, jak bardzo cię znam.
No. Lesik.
Najlepsze uczucie.
Dokładnie.
Mhm. Mhm. A ja jak mam rozjaśnione brwi, to od razu staję się inną osobą. Będę taka bardziej tajemnicza.
Wróżka.
Cześć Bartek, jesteś świeży po gierce. Yy,
Świeża, świeża.
Ale jest naprawdę dobrze.
No i Bartunia też musi być podcięty przecież na festiwal.
Tutaj milimetr po milimetrze, słuchajcie, każdy włos ma swoje znaczenie.
Ej, w ogóle patrzcie, jaki ty to byś mi zrobił zarobistą fryzurę.
Piękny.
Tak gęsto jest to?
Zrób tak trzysta sześćdziesiąt.
No gęsty jesteś, tak, chłopak.
Ej, ten freeze, freeze, freeze.
Freeze.
I jak to wyszło? Tak, tak jak chciałam?
Ładnie. Yy, ja nie wiem, jak ty chciałaś, ale wyszło tak jak...
Właśnie ja też nie wiem, jak ja chciałam.
Ja.
Ej, czy ja znowu wkraczam w swoją crazy era? Ej, ten kolor wyszedł w ogóle lepiej niż myślałam nawet, Tomek, wiesz?
Tram, tram, tram.
Nie widzę, że mam kamerę przed sobą. O, jak ładnie! W ogóle nie ma tego różu prawie że takiego, wiesz? Tylko on jest taki elegancki.
Subtelny bardzo.
So cool! Nie?
Ja cię, ja cię, pięknie.
Nie? Dziękuję. Nowe włosy, nowe włosy. Już w tym tygodniu widzimy się na festiwalu. Do zobaczenia. Mua.